Nie było w świecie lisa ponad lisa Witalisa. Miał Witalis taki ogon. Taki ogon, że nie było wprost nikogo, kto nie stanąłby zdumiony. Taki ogon nad ogony i puszysty, i falisty, i niezwykle zamaszysty. Gdy Witalis kroczył drogą, wpierw widziano jego ogon, co jak ruda chmura zwisa, a dopiero potem lisa. Gdy Witalis przed wieczorem kucnął sobie nad jeziorem i potrząsnął swym ogonem, wszystkie rybki za ogonem jak za wędką wypływały. Lecz kapelusz miał nie, tyrolski, który było mu do twarzy, choć wyglądał nieco starzej. Jest na północy miasto Sławno, a na wschodzie miasto Łomża. Gdy na wschód się dalej zdąża, las wyrasta na bezkresie. Hmm. Ciemny wąwóz jest w tym lesie. W tym wąwozie lis miał jamę. A w tej jamie dziwy same, więc <laughs> lusterko posrebrzane. Bowiem bardzo dbałem o siebie, ale nie tylko o siebie, jak zaraz zobaczycie. Mm. Uwaga, salon fryzjerski, ulica Witalisa pod chmurką. Jak czesemy? Ma boleć czy nie? Nie? Ma być fajnie czy źle? Fajnie. Uwaga. Wciągamy powietrze. Zatykamy uszy. Zamykamy oczy. Będzie się działo. Mm. Myślicie, że tym osobom, które się tak pięknie uczesały w salonie fryzjerskim Lisa Witalisa jest wesoło czy smutno? A! Skoro jest wesoło, to zaśpiewajmy o tym, że jest nam wesoło. Przypomnijmy sobie przy okazji piosenkę. Będziemy na bieżąco. Pamiętacie? Trzy, cztery. Wesoło mi, wesoło nam, gdy wędrujemy razem. Wesoły wiatr, wesoły... A. A.
No i co, niedźwiedzie? Źle się nam ostatnio wiedzie. Poradź lisie Witalisie, jakie jest twe... A nie, widzimy. Ta łapka, o. O, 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 tak, tak, o, tak, tak, tak. Uuu, tylko ostrożnie, bo mi normalnie te psy walczyły jak lamparty w sposób wściekły i zażarty. Dym wyskoczył zza chałupy, padły pierwsze cztery trupy. Jeden pies już po minucie w przerażeniu wielkim uciekł. Drugi chciał go wziąć w obronę, więc trzepnąłem go ogonem. <laughs> A dopiero niedobitki was napadły w sposób brzydki. Otóż dostaliście po skórze. Dlaczego niedźwiedzie dostały po, po skórze, jak myślicie? Bo są tchu? Tchórze oczywiście. Głodomory do mnie, z boru, z chmiei, z chaszczy. Mam ja coś dla każdej paszczy. Kto nie dojadł? Kto jest głodny? Ten się naje. Znam zwierzęce obyczaje, znam zwierzęce apetyty i mam sposób znakomity, żeby każdy z was był syty. Otóż w sposób zawadiacki umiem piec ze śniegu. Idziemy gęsiego, dobra? Dookoła pieca. Niesiemy góry śniegu. Więc nazajutrz bardzo wcześnie, gdy las tonął jeszcze we śnie, tłumy zwierząt szły w szeregu, niosąc całe góry śniegu. A do tego jeszcze sadło. O, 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 jest sadełko. O, a ty co przyniosłaś? Też śnieg? Dobra, pokaż. A masz schabik? O, jest.